Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the
Hejka słodziaki, z tej strony wasz ulubiony gołąb w całym internecie i dzisiaj, moi mili, będziemy testować akwarelę. Otóż jest to akwarelka, którą kupiłam w Chińczyku za mniej niż złotówkę, no nie? Jakby poziom jest wysoko. <laughs> Nie wiem, to śmieszne, dosłownie wchodzę tam do tego Chińczyka, czy to nie był stricte Chińczyk, to był sklep typu tam rzeczy za 3 złote i akwarela, ja myślę, o kurde, akwarela? Nie no, zobaczę, o, no muszę podejść, obczaić, obwąchać, nie? Patrzę, za mniej niż złotówkę, tam było dosłownie 98 groszy, no nie? Myślę sobie, kupuję, kupuję. Z opakowania widzimy no watercolor, że 12 kolorów po 5 ml. No i w sumie tak oprócz tego to nic więcej nie mamy za bardzo, jedynie jakieś chińskie znaczki. Zarówno może być tu rzeczywiście jakaś fajna informacja, albo jakieś zaklęcia szatańskie, no może coś pomiędzy. No i wchodzimy. Wow. Fajne jest to, że to jest ofoliowane, to na plus. No i co? Otwieramy tą folię. O Jezu, ale tu czuć plastik, taki tani. Dobra. Mamy kawkę, moi mili, bo bez kawki nie da rady. Dobra, niech będzie tu. To jest mój ulubiony kubek, kochani. Możecie zobaczyć mój ulubiony kubek. Gratuluję. No i... Dobra. No i... Jakie kolorki my tu mamy? <clears throat> W ogóle te farbki są takie mini, no nie? Jakby w porównaniu do normalnych farbek, które mam, one są takie mini. Chociaż ja preferuję akwarele w kostkach, no nie? To jakby posiadam mimo wszystko taką w tubce, to jakby mamy to porównanie, no nie? 5 ml to jednak 5 ml. Kłamać nie kłamali. Ale widzę, że mamy tutaj nawet napis Titanium White, w sensie tu jest taki malutki. Patrzcie, kto nas odwiedził. Frytka! No dobra, zacznę od kolorku 793 Black. Uuu, nawet mają tą taką folijkę. One naprawdę jakby aspirują do bycia czymś bardziej, nie wiem, professional czy coś. Okej. Ej, na razie nie wygląda to aż tak źle, jak wyobrażałam sobie. Ten czarny wydaje się być serio taki napigmentowany nawet bym powiedziała. Okej, ciekawe jak się będą później blendować. To mnie naprawdę ciekawi. Czarny jest jak na czarny całkiem nieźle napigmentowany, patrząc po tym, ile to kosztowało. Ja naprawdę aż wyszukam sobie zaraz ten watercolor.
Jesus, jakie to dźwięki wydaje. Czemu pruski niebieski pierdzi? Mógłby nie, proszę. Ten jest za to gęsty. To jest dziwne strasznie dla mnie, bo ten niebieski jest taki bardzo rozwodniony, a ten jest taki gęsty, no nie? Dziwne. Chociaż ten niebieski to ogólnie jakiś taki dziwny był. I to nie chce wyjść. Aha, to się jeszcze nie przebiło. Dobra. Dobra, już się chyba przebiło. Czemu to nie chce wyjść? Co jest nie tak z tym? Czemu to... Co ta folia jest jakaś pancerna? O co tu chodzi? Dobra, wyjdź teraz. No, o Jezus, ale się... Wydaje mi się, że ten czerwony jest mniej napigmentowany, szczerze mówiąc, niż tutaj reszta. To się chyba przebiło, mam nadzieję, tym razem. O Jesus. O Jezu, ale glut. Ja już czuję, że to się zesra. Co to jest? Jeszcze to tak cicho pryka na mnie. Czemu na mnie prykasz? O, i to już jest teraz bardziej gęste. Od czego to zależy? O co ci chodzi? Okej, mam wrażenie, że ten kolor też jest taki troszkę mniej napigmentowany. Ale nie jest źle chyba. No nie, no znowu! Bo tutaj normalnie próbuję tym gównem przebić, no nie? I to jest przebijalne. Czemu ten metalik na tym jest taki powerful jakiś? O co chodzi?
Dziękuję. O, tutaj to ma akurat ten violet, ma bardzo konsystencję jak ten pruski niebieski, no nie? Nie wiem, od czego to zależy. Na razie najbardziej taką gęstą konsystencję ma chyba mimo wszystko ten biały, no nie? Nie no, muszę przyznać, że to napigmentowanie nie jest aż takie złe at this point. No i to się chyba już normalnie przebiło, widzę dziurę. To też jest jakieś zesrane. Ale to ma konsystencję bardziej zbliżoną do tego. Jak on się nazywał? Burnt Umber. Nie, to jest Umber. Nie, Sienna. Sienna. Okej, to mam wrażenie, że też jest jakieś mniej napigmentowane. No, takie jakieś odczucie jest. O, to też ma taką bardziej stalszą konsystencję, ale nie wiem, do czego ją porównać. Myślę, że do tego koloru najbardziej, do tego, jak on się nazywał? Vermilton. Nie, Vermilion. Do Verminolu. Nie, bo to też całkiem taki glut wyszedł z tego. No, glut. Uuu, ej, ten kolorek mi się podoba. Ten kolorek autentycznie mi się podoba mega. W ogóle one wyglądają tutaj jak Skittlesy, takie leżące trochę. Taki oliwny jest ten kolorek. Mega mi się podoba.
Ok, więc tak wygląda finalny wynik. Przyznam, że jestem pozytywnie zaskoczona tymi farbami. I mean, spodziewałam się totalnej kredy w tym, no nie? Bo... O matko, wracaj, come back. Bo jeżeli ktoś nie wie, to do tych tańszych akwareli często dodaje się kredę. Po to, żeby zwiększyć jej objętość i kreda bardzo słabo się rozprowadza, bardzo słabo się miksuje, zostawia takie grudki i tego tutaj nie zaobserwowałam. Autentycznie jestem zdziwiona.
Ale momentami ta akwarela konsystencją przypominała mi trochę gwasz od chemii. Serio? Dlatego, że wydawała mi się tak podejrzanie kryjąca jak na akwarelę, no nie? W każdym razie nie jest źle. W sensie przede wszystkim każdy kolor mam wrażenie, że ma trochę inną konsystencję i nieco inne napigmentowanie. Oraz zauważyłam, że kiedy zostawi się kolor trochę do odeschnięcia, to on wyblaka podczas wchłaniania się w kartkę. No, szczerze spodziewałam się, że będę mogła tutaj to autentycznie wyzywać i hejtować, ale autentycznie nie mogę. Te farby mnie dość pozytywnie zaskoczyły, no nie? Okej, więc to wszystko z mojej strony. Możecie zostawić lajka, suba, no i tyle. Narka!